Mobiki, tu z tej strony Mobilny Andrzejek, to trzeci odcinek serii Evoland. Sprawdź, czy ściszyłem. Tak, ściszyłem na szczęście. No to możemy śmigać. Jest... Co w poprzednim odcinku zrobiliśmy? Po prostu trafiliśmy do pewnego świata. Przenieśliśmy się do Piksela i tak dalej. I mamy... O tym właśnie mówię, że będziemy przechadzać przez te niebezpieczne głazy. Na szczęście mogę rozpielkwaczyć te głazy. No to trzeba jak najszybciej stąd What the fuck? Okej, trzeba stąd spierdzielać. Dawaj serducho. O kurde. Jeszcze te niedźwiedzie. O kurde. Dobra. Szybko serducho. Dobra, udało nam się przejść, ale jeszcze tu lecą te kule. No dobra, udało nam się trochę uniknąć tego kłopotu. O kurde, to jeszcze te duchy, jeszcze mi brakuje. Okej, jednego poszło. Trzeba uważać. Dobra, drugi duszek poszedł. O, wy! Serducho? Dobra. O kurde, dostałem. Poczekajcie, zanim to przejdę. No jestem z powrotem, trochę miałem przesrane z tymi wszystkimi. Ale przy okazji zbieramy trochę więcej pieniążków. Przy okazji zbieraliśmy trochę więcej serca. Dobra. O ty! Dobra. I przy okazji mamy szósty level. Nieźle. O kurde, głupi duch. Przepraszam chwilkę. Jestem. Uff, udało mi się w ostatniej chwili. Wow, gdzie? Pięknie. O, wy. Dobra. Szybko.
No i pięknie, zostały jeszcze dwa duszki. Zapuszczaj wiatry. Dobra. Nowy! Okej, udało się chociaż. Pokonaliśmy przeszkody związane z tymi duchami. 36 życia. Okej, co to za słoń? Look, Andre. Ej, mamut. A, to mamut. Prehistoryczny słoń XD. I thought they all gone extinct because it global warming. Anyway, this one is blocking our way forward. All I know, I used the bracelet of great strength I bought from the trader the other day. I showed the mammoth of the path for no time. <laughs> It's not working. Could it be that the trader sold me a dead bracelet with no magic at all? If I find him, he's gonna wish he'd never met me. Well, I'm fresh out of ideas. I leave the problem in your hands, Andre. I to ma być bransoletka, która przepycha ten moc. A da się przejść? Zapomnij. No to czekaj, po mojemu sprawdźmy. Wystarczy odepchnąć. Pierwszy zapis zrobimy. Spadaj z drogi, słoniu. Dobra. O, skrzynia. Zerknijmy, co my tu mamy. Oricon Ore. No proszę, mamy pierwszy Oricon Ore. Sprawdźmy tutaj. Mam jeden Oricon Ore, czyli musimy zdobyć zaledwie 4. Że można odblokować te najfajniejsze moce, czyli tak zwane... No... Suń dupę, słoniu! Nic się nie dzieje. Dobra, to trzeba tak po mojemu. Da się odblokować? O, mogę przejść. Nieźle. Wilczury, nie, to niedźwiedzie. Pomyliło mi się. Spadówka, ty też spadówka, niedźwiedziu. To wystarczy tako. Suń się, słoniu. Prosto w dupę. Mamuta, nieźle. Ale trzeba tak w ten sposób odgonić. Spadaj z drogi. Ale żeś mnie zablokował, ty głupi słoniu. Aha.
Trzeba tak w ten sposób zrobić. Spadaj z drogi! No dobra, czyli to przepchniliśmy. Idziemy tutaj. Przegonić tego słonia na drugą stronę. Spadaj z drogi! To mi się podoba. Teraz tędy. O cholera. Chyba coś przeskrobiłem. No tym razem ja przeskrobiłem, cholerka jasna. Musimy iść tędy. To wtedy blokuje się drogę. Spadaj, słoniu, z drogi. Dobra. Możemy w ten sposób przejść. Teraz odblokowujmy tego słonia z tej strony. Spadaj z drogi, słoniu. Słoń, mamut. Jeden czort. A to jest, można powiedzieć, prehistoryczny słoń. I w ten sposób możemy przejść. Przepchnijmy tego słonia. Aha, czyli w ten sposób. Okej. Muszę te przepchnąć. Te nigdzie się nie ruszy, dupowaty słoń. O ty kurde. No dobra.
No dobra, czyli przepchnęliśmy. Co nieco. Aktywujmy pchnięcie słonia. No dobra, zablokowaliśmy. Tylko problem jest taki, że muszę jakoś tak przepchnąć. Coś tu jest przeskrobane. Czekaj, jeszcze raz. Poczekajcie. Dobra. Okej. To powinno pomagać. Tylko słonie przepchnijmy. Okej, niech tak będzie. Dobra. I chyba coś przeskrobały, bo nie wiem, o co chodzi. Ani tego nie pomogło. No co jest do cholery? Dobra. Jeszcze raz spróbujemy. Dobra. Odtarasujemy drogę.
No dobra, teraz tu. Okej, teraz tędy. Okej. Okej. Aha, czyli źle przeskrobiłem, kurde. Jeszcze raz, poczekajcie. Zanim to zrobię, to jeszcze raz będziemy. Poczekajcie chwilkę. No już jestem. Już udało mi się przekombinować te swoje, przepchnięcia słoni. Dobra. Ale i tak jesteśmy zablokowani, ale ciul z tym. Mamy tu... No, trochę się pomyliłem, ale dobra, jeszcze raz. Na szczęście mi się udało tutaj odblokować. Tu przepchnijmy słonia. I tutaj. To się odblokowuje. Ale nie aż tak, kurde. Coś ty zrobił. Teraz muszę jeszcze raz do tyłu dawać. Dobra. A było tak dobrze. Ale było tak dobrze, kurde. Wszystko się skiepściło.
Jeszcze raz. Trochę kombinacji będzie, ale trudno. A tutaj tędy można przejść chyba. Tak. I teraz tutaj. Mam nadzieję, że mi się uda. I się udało na szczęście. Po zaledwie gdzieś 16 minutach mi się udało odblokować przejście. Z tymi studniami to były zawsze problemy. A teraz, szanowny panie mamucie, muszę z przykrością poinformować, że muszę iść zsunąć z drogi. Przy okazji jest sejwik. O ty dziadu. Pająk czeka na mnie? Spadówka. Dobra. O ty. Dobra. Jak mogła. Dobra. Sejwik szybki. Dobra. Lecimy z tym. Niedźwiedź ty! O ty dziadu. Atakujesz mnie? Tutaj, dawaj, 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 chodź tu. Dobra. Odblokowujemy. O, ty kurde. Gdzie na mnie atakujesz? Okej, spokojnie, Andrzej, spokojnie. Jak na wojnie? Trochę spokojnie. Dobrze, pająka pokonaliśmy. Dobra. Dobra, żyćko. Przy okazji trochę uzbieraliśmy. Owy. Dobra. Aha, odblokowaliśmy. Dalej co mamy? Stek z mamuta. Da się to zjeść? Nie jestem pewien. Ja ci dam atak na mnie, ty. Dobra, przepchnęliśmy pająka. Jedziemy z tym. Chyba was matka nie urodziła. Okej. Przy okazji mamy pełne żyćko.
Grab her! Co się dzieje? Kto to krzyczy? Oho, żołnierzyki! I demon. Aha, co tu się dzieje? Retreat! What the hell? Don't let her escape! That poor girl seems to be having a rough day. Think we should give her a hand, Andre? Tak. Okay, let's do this. Dobra. To to? Who are you? Do I know you? Did Professor Jiro send you? Tak. I never go back his lab. We don't know of any Professor Jiro. Let us help. Let me go. Thanks. Nie ufam tej. Catch her, but be careful. The colonel wants her alive. No dobra, to rozprawmy się tymi żołnierzykami. Okej, poszło. Jest ich więcej? Co wy nie macie nic do roboty, tylko atakować mnie? Szybko bierzmy te pieniążki, uzbiera. Szybko, nie zdążymy. Okej, zdążyliśmy w ostatniej chwili, dobra. Atakujemy. O, wy dziadu. Atakujesz mnie? O kurde, lepiej stąd przesuńmy. Dobra. Leci na mnie jakiś żołnierzyk, dobra. Cyk, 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 cyk. Musimy być blisko ściany, ale będziemy więcej atakować. Dobra, dwóch poszło. Jeden, dwa. Dobra, spokojnie. Ty, to pułkownik! Dalki. What's going on here? Where is the girl? Aha, czyli musimy ten sposób pokonać. Chyba. Dorwał mnie. What the fuck? Who are these people? Twój stary. They attacked us as we were about to apprehend the target, Colonel. I did warn you not to frighten her away. Where is she? She got away, Colonel. Keep looking and take this order to the palace. I question them later. Yes, sir. Ech, tak. Trafiliśmy do lochu.
Andre? Andre? Get up! <laughs> Nie drzyj się, Fina! Oh, finally awake. Are you? Tak. I still don't know where we are, but I'm getting away. Zaraz skończę, okej? Przepraszam. I'm afraid it will take a while to get back to my father. I mean, look, they threw us in prison. This place is just filthy. You'd think we were sent to back 50 years ago during the golden age of the empire. Anyway, it keeps getting harder to explain all of this logically. Hey, look. The soldier who brought us water forgot to close the door again. We're pretty lucky, huh? Are you thinking about I'm thinking? Tak. Awesome. Okay, let's get going. I'm sure you managed just fine. They look sword. They took your sword, but all you need to do is avoid the soldiers. You can solve everything with violence, you know. Ever the chatterbox, this one. I'm counting on you to get us out of this hellhole. No dobra. Czyli tak jak mówiliśmy, jesteśmy w lochu i w tym właśnie stylu kończymy odcinek, bo trzeba iść do roboty, bo mnie mama wysyła. Trudno. To tyle z tych gier. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, łapka w górę, subskrybujcie kanał, klikajcie dzwoneczek, żebyście nie przegapili kolejnego mojego materiału. A teraz żegnam się z wami tą nową ewolucją po raz drugi akcentem. Do usłyszenia i cześć!